Ważny jest temat umiędzynarodowienia, ważny jest temat jakości tego umiędzynarodowienia i dlatego przyjeżdżają przedstawiciele uczelni, wielu uczelni. Rzeczywiście to jest rekordowe. Są wszystkie instytucje, wszystkie władze, wszystkie organizacje wspierające umiędzynarodowienie od ministerstwa poprzez Polską Akademię Nauk, NAWę i wszystkie inne stowarzyszenia yy, razem wzięte, dlatego że no nie da się prowadzić nauki zamkniętej do jednego kraju. Właśnie teraz, kiedy osiągnęliśmy sto tysięcy studentów zagranicznych w Polsce, możemy przejść do kolejnej fazy, jak gdyby jakościowej, czyli możemy mówić o tym, jak zadbać o jakość tych studentów, włączenie ich w proces dydaktyczny, ale co najważniejsze, włączenie ich w badania, w proces badawczy. Dzisiaj gra idzie na świecie o talenty, gra idzie o najlepszych. Mało, gra idzie o najlepszych z najlepszych. I kto robi naukę? Naukę robią doktoranci. Oni są we wszystkich zespołach badawczych, oni jak gdyby są tymi, którzy mają najbardziej przełomowe idee. Jesteśmy pełni podziwu dla Politechniki Poznańskiej, dlatego że no, liczba uczestników przekroczyła nasze najśmielsze oczekiwania. Co najmniej o sto czy o sto pięćdziesiąt osób. To znaczy, że ludzie są zainteresowani na uczelniach umiędzynarodowieniem, ale również cenią gospodarza, dlatego że przyjechali po to, żeby i poznać dobre wzorce na miejscu, zapoznać się z osiągnięciami, z działaniami Politechniki Poznańskiej, no ale również dlatego, że dobrze się tutaj czują i że tutaj, tutaj jest ta atmosfera no i akademicka, w sensie bardzo wielu profesorów, rektorów, naukowców, ale również atmosfera twórcza, kreatywna. Politechnika Poznańska jest uczelnią, gdzie ta kreatywność jest jak gdyby w D N A uczelni. Tutaj bardzo wiele jest różnych inicjatyw, bardzo wiele nowych idei, ba nawet budynków bardzo wiele, profesorów bardzo wiele, zespołów badawczych. Tu znakomicie nowe idee się inkubują.
Jesteśmy liderem Uniwersytetu Europejskiego, więc taka konferencja daje nam też szersze rozeznanie w zakresie nowych modeli kształcenia, ale też kreowania nauki i co ważniejsze implementacji tych rozwiązań później do gospodarki, bo naszym najważniejszym dobrem jest wspaniały absolwent. No i mieliśmy wielu znamienitych gości. Przede wszystkim dzieliła się swoimi doświadczeniami pani minister Maria Mrówczyńska. Pani minister jest absolwentką uczelni technicznych i reprezentuje ten świat naukowy bliski memu sercu, ale też patrzy na te aspekty, które są dzisiaj ważne, doktoraty wdrożeniowe czy nowe modele implementacji edukacji do uniwersytetów, więc to jest jakby kluczowe. No i oczywiście mieliśmy prezesów Polskiej Akademii Nauk, mieliśmy wiele, wiele osób, które dominują w zakresie nauki, wiceprzewodniczący E R C, czyli instytucji odpowiadającej za doskonałość naukową, także wiele osób, które dzielą się swoimi doświadczeniami.
Przede wszystkim korzystamy z tego, co udało nam się już wypracować przez minione lata, zarówno w międzynarodowych agendach badawczych, w ramach których powstały międzynarodowe instytuty badawcze, zatrudniające w tej chwili kilka, kilkadziesiąt uczonych z całego świata, jak i no, niezwykła perspektywa e, korzystania z potencjału uczelni partnerskich w ramach uniwersytetów europejskich. I te e, dwa modele e, bardzo skutecznie wykorzystujemy w tym, aby to umiędzynarodowienie faktycznie weszło w D N A uczelni i w tej chwili stało się integralną częścią naszej strategii, strategii rozwoju badań naukowych.
Dzisiaj Politechnika Poznańska ma ponad cztery razy więcej studentów niż przed pandemią. To nas cieszy. Mamy osiemdziesiąt dwa reprezentowane państwa na naszej mapie umiędzynarodowienia, niemal tysiąc pięćset studentów. To daje nam istotną wartość, a szkoła doktorska realizowana całkowicie w systemie anglojęzycznym, jak i oczywiście ponad dwadzieścia kierunków w pełni w cyklu anglojęzycznym dają nam potencjał wielkiego, dynamicznego Uniwersytetu Europejskiego, jakim jest Politechnika Poznańska czy Poznań University of Technology.
Politechnika Poznańska.